Panno Święta, co jasnej bronisz Częstochowy, Ty w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy nowogrodzki ochraniasz z jego wiernym ludem, tak mnie, dziecię, do zdrowia przywróciłaś cudem. Amen.
Ten fragment inwokacji wygłoszony właśnie w tej kaplicy dokładnie dwadzieścia siedem lat temu nabiera dziś szczególnej wymowy.
Dziś, czyli w piętnastą rocznicę śmierci świętego Jana Pawła drugiego. Za niespełna dwa miesiące będziemy obchodzili także setną rocznicę jego urodzin. Dlatego na Litwie, jak i w Polsce rok ten został ogłoszony rokiem Jana Pawła drugiego.
Niestety piętnastej rocznicy śmierci wielkiego Polaka nie dane nam było uczcić zgodnie z zamiarami, ale dzisiaj w naszej audycji przypomnijmy, jak pamięć o nim była pielęgnowana przez te ostatnie półtorej dekady i jak mimo wszystko w warunkach kwarantanny wileńskim Polakom udało się oddać hołd wielkiemu Polakowi.
A że zbliża się także nietypowa Niedziela Palmowa, to też opowiemy o słynnych wileńskich palmach, tej niepowtarzalnej wizytówce sztuki ludowej Wileńszczyzny. Zapraszamy do Wilnoteki.
Mieliśmy pośród siebie żywego świadka, prawdziwego, nieskończonego miłosierdzia Bożego, jakim był Ojciec Święty.
Odejście Jana Pawła drugiego było wielkim wstrząsem dla Polaków na całym świecie, także na Litwie. Tłumnie gromadzili się oni w Kościele Ducha Świętego w Wilnie, gdzie dwanaście lat wcześniej, podczas swojej historycznej pielgrzymki na Litwę, papież Polak spotykał się z rodakami.
Siostra Faustyna była przez wiele lat jedną z was. W tym kościele zaś przechowywany jest z wielkim pietyzmem święty wizerunek Jezusa Miłosiernego, którego kult szerzyło. Kiedy człowiek zaczyna mówić ojczystym językiem, to mu łatwo popaść w wielomówstwo. Nigdy w życiu nie byłem w Wilnie. Jestem tu po raz pierwszy. Równocześnie można powiedzieć, że przez całe moje życie, przynajmniej od czasu, kiedy doszedłem do świadomości, stale byłem w Wilnie.
Byłem w Wilnie myślą i sercem, można powiedzieć całym moim jestestwem, przynajmniej jakimś jego szczególnym wymiarem. I to mi pozostało, również w Rzymie, może nawet jeszcze bardziej. Jednak pragnę bardzo gorąco dziękować Opatrzności Bożej za to, że mnie tu w końcu przyprowadziła.
To przybycie tu do Wilna w, przed no już przecież dwunastu laty, to było znowu takie przesłanie dla nas. Nie bójmy się. Nie bójmy się być sobą, nie bójmy się być Polakami, nie bójmy się mówić. To nie bójcie się mi ciągle, ciągle gra w duszy, dlatego że ja to odbieram jako ciągle żywe, aktualne i ważne. Papież odchodzi, odszedł, ale, ale zostało to w nas. Nie bójmy się spojrzeć na siebie, przeprosić, przebaczyć, pochylić się, zrobić coś. Choć
W przeddzień pogrzebu mieszkańcy Wileńszczyzny żegnali wielkiego rodaka u stóp tej, co w ostrej świeci bramie. Od wieków przychodzą tu w szczególnych chwilach wielkiej radości lub rozpaczy. Było to niezwykle wzruszające pożegnanie.
Jak jest najbardziej ciężko nam, my do niej zwracamy się, ona nam pomaga. To jest nasza nadzieja, to jest nasze coś, do, do czego wracamy.
Do dziś bodajże największym upamiętnieniem Jana Pawła drugiego w Wilnie, dzięki któremu jest on na co dzień obecny w życiu wileńskich Polaków, pozostają dwie szkoły jego imienia: progimnazjum, czyli podstawówka, oraz gimnazjum, odpowiednik liceum w Polsce. Od lat pozostają one w ścisłej czołówce najlepszych polskich szkół Wileńszczyzny. Ale w ciągu tych piętnastu lat nie było chyba roku, by papież Polak nie był na Litwie przypominany lub upamiętniany w ten lub inny sposób. Razem z Polską i całym światem modlono się tu o jego beatyfikację, potem kanonizację. Drugiego kwietnia o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem młodzież gromadziła się w Ostrej Bramie, a w dniu papieskim układała napis ze zniczy na brzegu Wilii. Ze szczególną radością witano relikwie świętego Jana Pawła drugiego. Dosłownie przed miesiącem, dzięki pomocy przyjaciół z Polski, otrzymali je wileńscy franciszkanie.
Kiedy piętnaście lat temu umierał w Watykanie, kiedy obserwowaliśmy to, co tam się działo, to wszyscy byli zdumieni, bo jakby cały świat się zatrzymał. Powinniśmy mieć świadomość, że Bóg cały czas, tak jak mówił Jan Paweł drugi, jest przy nas i nigdy nie będziemy sami. W każdej potrzebie, w każdej sprawie, w chorobie, kiedy będziemy się zwracali za pośrednictwem Jana Pawła drugiego, to On też będzie z nami i, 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 i będzie wśród nas.
O pierwszym papieżu, który przybył z pielgrzymką do ziemi litewskiej, pamiętają też Litwini. W Kownie i w Wilnie założono już nowe parafie pod wezwaniem świętego Jana Pawła drugiego. Ruszyła budowa kościołów. Pomniki, ulice i place jego imienia można odnaleźć w różnych zakątkach tego kraju. W dwudziestą piątą rocznicę spotkania z Ojcem Świętym na Litwie na wileńskim skwerze jego imienia ustawiono wystawę plenerową przypominającą to historyczne wydarzenie, a władze miasta planują także nowe upamiętnienie.
Tai, kad paroda išėjo iš bažnyčios ir iš šventoriaus būtent į aikštę, į viešumą, tai man atrodo yra labai svarbus politinės ženklas.
Już sam fakt wyjścia wystawy przed kościół jest dobrym znakiem, że najwyższy czas uporządkować to miejsce, dumnie zwane Placem Jana Pawła drugiego, a w istocie będące rondem z przyległym skwerem i parkingiem.
Kad šita aikštė, kuri jau senokai nešioja Jono Pauliaus antrojo vardą, bet jinai iš tiesų verta dabar, nes iš tiesų tai pripažinkime, kad jau antro dešimtmetis ta aikštė vadinama Jono Pauliaus antrojo vardu, o iš tikrųjų yra transporto mazgas su nedideliam peiliu.
Kiedyś stała tu barokowa kapliczka i rozmawialiśmy już z proboszczem kościoła świętych Piotra i Pawła, by odbudować ją i właśnie w niej godnie upamiętnić Ojca Świętego.
Tai mes turime labai rimtų planų, kaip tą transporto mazgą pertvarkyti, bet aišku, tai susiję su transporto reikalais.
Pomimo ograniczeń spowodowanych kwarantanną, wileńscy harcerze znaleźli też sposób na uczczenie piętnastej rocznicy śmierci Jana Pawła drugiego.
W piętnastą rocznicę śmierci Jana Pawła drugiego zachęcamy naszych harcerzy do przyjrzenia się bardziej też sylwetce Jana Pawła drugiego, obejrzenia filmu, a o dwudziestej pierwszej trzydzieści siedem zapalenia w swoich domach, przy oknach świecy. Takie zjednoczenie w rodzinie, o modlitwę, o też wstawiennictwo Jana Pawła drugiego w walce z pandemią. I po prostu zachęcamy też nie tylko w harcerskich domach, ale też zachęcamy wszystkich Wilnian, wszystkich ludzi, naszych przyjaciół, sympatyków, żeby też dołączyli do tej akcji, żebyśmy poczuli tą wspólnotę.
osiemnastego maja przypada najważniejsza rocznica, stulecie urodzin Karola Wojtyły. Oby mieszkańcy Wileńszczyzny, Litwy, Polski i całego świata mogli ją uczcić już dziękując świętemu za pomoc w przezwyciężeniu pandemii.
Przyjąć jako Zbawiciel. Zanieśmy teraz nasze gorące
Tymczasem już najbliższej niedzieli, chyba po raz pierwszy w dziejach chrześcijaństwa na Litwie, nie będzie powszechnego święcenia palm, symbolu zbliżających się świąt Wielkiej Nocy.
Dla Wilnian jest to szczególnie bolesne, bo nie będą mogli udać się do kościoła ze słynną palmą wileńską, która w dwudziestym wieku urosła do rangi symbolu etnograficznego ziemi wileńskiej. Wsie na zachód od Wilna, okolice Krawczun i Ciechanowiszek są wręcz nazywane Zagłębiem Palmiarskim. Właśnie tu od pokoleń powstawały najpiękniejsze palmy. Jedną z ostatnich palmiarek w Krawczunach jest pani Ola Kunicka, która sztuki wicia palm nauczyła się od swojej teściowej, Jadwigi Kunickiej.
Wyszła młodziutka za mąż to do Krawczun, osiemnaście lat miałam. No i tak bardzo mnie podobało się patrzeć, jak mama wieczorami te palmy kręciła, robiła. Tak po troszku, po troszku zaczęłam robić te palmy. Później już mnie trzeba było więcej tych kwiatków. Jeszcze więcej robiłam, czym mama, ale takie, żeby duży dwumetrowy walek, to po pięciu latach tylko zdecydowałam zrobić. Także robiłam dla papieża pierwsza palma w dziewięćdziesiątym roku. Jeździliśmy do Białegostoku. Dla mnie zadzwonili i powiedzieli, no czy mogłaby zrobić dla papieża palmę. No i mówię, no dlaczego nie, no to pewno, że można zrobić. Pytałem, ile będzie kosztować. Ale tak nie czekając, no wie, mówię, jeśli weźmiecie mnie razem, to kosztować nic nie będzie. <laughs>
Córka Jadwigi Kunickiej, Leokadia Szalkowska, pamięta jeszcze, jak babcia uczyła ją robić starodawne palmy z papieru pokrywanego woskiem. Tradycja palm z suszonych roślin rozpowszechniła się dopiero na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego stulecia.
U mnie w domu, jak miejsce jest, wywalamy
Ja pamiętam ten początek właśnie, kiedy ja chodziłam do swojej babci i ona robiła z tych drobnych kwiatuszków te, te waleczki, tak zwane ruszczycówki, co teraz nazywają, i robiła jeszcze z papieru.
wkładamy do tak, tak. I przemocowujemy.
Takie palemki do, do obrazów. Oni takie jednostronne, jedna strona płaska, a druga strona taka, taka półowalna taka. I właśnie tam narcyzy byli wyrobione z papieru, tam różne różyczki, takie gwoździczki tam. I to ja pamiętam, jak ona robiła, nawet sama próbowałam to robić. I, i babcia, i prababcia moja robiła. To znaczy, że my już z Olą jesteśmy czwarte pokolenie.
Dziś palmy wileńskie powstają z kilkudziesięciu rodzajów naturalnych i barwionych ziół, kwiatów oraz zbóż, misternie zamocowanych na leszczynowym patyku.
To są suchotniki, to są malowane, a to są naturalne. Następna to jest piżma. Ona też rośnie po drodze, po górach i też jest określony czas, żeby je zebrać, żeby ona nie sypała sobie, żeby myszki nie jedli. Żyto wysiewamy w swoich ogrodach i to sieje się w jesieni, na zimę, a już też pilnujemy, żeby nie było ziarenka. To jest północnik, który szukamy, jeździmy po górach. On, taka roślina, która wymaga ciepłości, światłości, cienia on nie lubi.
Tajniki palmiarstwa to nie tylko technika wicia palmy, ale też odpowiedniego przygotowania materiału. Niektóre zioła są specjalnie uprawiane w ogródku, inne zbiera się w określonych miejscach o konkretnej porze, by zachowały swoje właściwości.
Bardzo jest mały ten okresik czasu, żeby te trawy w czas zebrać. No to ludzie jak idą, odpoczywają, na jezioro idą, jak pogoda, a my tylko jak pogoda, to idziemy na górę i szukamy te trawy. <laughs> No wszędzie jeździmy. I w Troki jeździmy, i po trawy. Tam w każdym mamy rejonie swoje, swoje jakby działki. <laughs> No i Gragiszki, a, a fajnie w tamtym roku pojechaliśmy, no nie byliśmy, północnik. Północnik nie bardzo rośnie wszędzie, on lubi swoje miejsce ma. Pojechaliśmy na swoje miejsce, a tam patrzymy, domy stoją już <laughs> na naszych ogrodach, ale no co zrobisz, tak, tak już jest.
Wicie palm wymaga nie tylko precyzji, ale i cierpliwości, wręcz poświęcenia, dlatego coraz trudniej zachęcić młodzież do kontynuowania tej wileńskiej tradycji. A jeszcze trzydzieści czterdzieści lat temu była to nie tylko możliwość dorobienia, lecz i pasjonująca konkurencja artystyczna. Palmiarki szukały nowych rozwiązań, opracowywały nowe kształty, by na kaziukowym kiermaszu zabłysnąć czymś oryginalnym.
I oni uchwytali wszystko, co tylko nowego zobaczą. Różne te motywy, jakieś kolek, to jakieś tam kwiatki, to jakieś tam y, pączki takie kwiatowe, takie. I, i była, wtedy było więcej tego y, twórczości, więcej było, bo każda, każda palmiarka y, starała się tworzyć.
Takich walków zrobić nikt nie może, jak tu na Wileńszczyźnie my robimy. I w ogóle mało palmiarek odważy się na te walki robić. To wszystko jest tak delikatnie zrobione. I jak robimy palmę, to do trzydziestu lat ta palma może stać.
Pandemia niestety uderzyła także w rękodzieło. Większość palm, co prawda, palmiarki zdążyły wysprzedać jak zwykle na Kaziukach, ale te przygotowane na Niedzielę Palmową niestety będą musiały zaczekać lepszych czasów.
Jeśli ktoś nie zdążył zaopatrzyć się w ładną, elegancką, wytworną palmę wileńską,
Albo wierzby, jak mówią na Wileńszczyźnie,
to proszę pamiętać, że najbardziej rozpowszechnioną i tradycyjną wierzbą pozostaje bukiet z młodych pędów wierzby i gałązek jalowca.
Spokojnej, pogodnej, a przede wszystkim zdrowej Niedzieli Palmowej życzymy i do spotkania za tydzień w kolejnej Wilnotece.